Poczekaj, poczekaj, Izuniu, poczekaj. W razie czego ja tutaj poduchę mam, także...
Pieluszki buziacie.
No, wstania. No.
Musi odpocząć troszkę.
I pruta? Pruta, Izu.
Nie, nie przyjdzie.
Teraz to idzie.
Nie przyjdzie. Baba,
Papa.
baba, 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 baba,
Ale ty jesteś! Musi już się nasycić mamą.
baba. Tak, już długo nie była. Pięć minut, nie?
Pogłaskaj mamę.
Pięć minut. Baba.
O, zobacz, wstanie, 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 wstanie.
Baba, tata musi zrobić. O, tata musi zrobić. Jak zmęczona, to też będzie się przewracać. Lepiej niech odpocznie.
Ona się zawsze przewraca, jak jest zmęczona.
Nie, to zależy jak stanie. O.
Ale już widzę,
Ojej, ojej. Ojej, ojej.
Już, już wychodzi dobrze, już tak jak zrobiła dzisiaj.
Ela, weź zobacz, jest, jest film, po prostu trzymaj tak.
Tak?
No wstawaj, zobaczymy, czy wstaniesz, no.
Kochany ma się. Kochany. Wstaje, wstaje.
Teraz do babci pójdę, bo ja chcę do aparatu.
Baba, baba. O właśnie, oj, ślicznie, brawo.
Oj, nagrywa się, nagrało się
Brawo, brawo.
No jeszcze raz.
ślicznie. Ślicznie się nagrało.
Brawo, brawo.
Wstawaj, jeszcze raz.
Wstawaj.
Się nie poddam, nie poddam.
Wstawaj. O, pięknie, uuu.
Brawo, o teraz to pięknie. O jak pięknie.
Ale zrób.
<laughs> Brawo, brawo, Zosiu.
No rączkę niepotrzebnie włożyłaś do buzi, bo zachwiałaś sobie rączkę.
Pozdrów, Zosiu, pozdrów. Zosieńko, ślicznie pozdrawiasz. Wstań. Pa, pa, pa. Mama baba mówi, baba.
Tak.
O, wstaje, wstaje pięknie. <laughs>
Masz gdzieś jakąś dużą wronę na rysunku? Bo zajęcie muszę mieć, drugi, trzeci grudzień.
Wron?
I taki wierszyk mam o ptaszkach, no i chciałabym, żeby potem wronę malowały, nie? No i muszę im pokazać taką dużą i chcę je wtedy odrysować dwie, żeby malowały, nie?
Chyba nie mam tej wrony.
Namaluj. <laughs> Namaluj, bro.
W internecie mi znajdziesz, nie? Eliza, powiększysz. Chyba.
Dobra, chodź.
No.